Hej, Madzia Wojaczek z tej strony, jeszcze raz. Witam Cię w kolejnym filmiku i oczywiście moje zakupowe szaleństwo. Tym razem y, Gemma Lambert, czyli firma NAIO. No i nie omieszkałam tutaj sobie zamówić parę produktów od niej i już Ci pokazuję. To, co zamówiłam, y, to, co możesz też zobaczyć na moim poście. Akurat też właśnie piszę na ten temat y, na moim blogu. Także cały, cały wpis możesz sobie zobaczyć na moim blogu. Natomiast tutaj chciałabym Ci pokazać, właśnie pochwalić się tym, co zakupiłam, zakupiłam u Gemmy Lambert. No oczywiście akryl, tak, bo yy, firma NAIO ma naprawdę świetne produkty. I przede wszystkim tak, płyn do akrylu. Oczywiście wiadomo, są różne płyny, płyny do akrylu. Tutaj jest akurat y, medium speed, czyli po prostu dla osób, które nigdy wcześniej nie miały do czynienia z akrylem, które nie są wprawione w akrylu i dopiero się muszą nauczyć pracy z akrylem. Także to jest taki płyn do akrylu, gdzie pozwala Ci na dłuższy czas modelowania, modelowania akrylu, tak, modelowania zdobienia. I oczywiście jeszcze, jeszcze jest fast speed, no i to już wiadomo jest dla osób wprawionych, gdzie ten akryl po prostu pod wpływem tego likwidu szybciej nam zastyga. Natomiast ja chciałam wypróbować właśnie tutaj ten płyn medium speed, jak on się zachowuje z akrylem, po jakim czasie tam ten akryl zastyga. Także zaraz też Ci pokażę na filmiku. Tu możesz sobie zobaczyć. Jest to, to jest akurat pojemność sto dwadzieścia mililitrów, także tego no nie jest niestety za dużo. Wiadomo, jak, jak się pracuje z likwidem. To przydałyby się akurat większe pojemności, no ale tu już za dużą pojemność trzeba naprawdę dosyć dużo zapłacić. Ja płaciłam tutaj za ten, za ten likwid gdzieś koło trzynastu funtów. No ale warto, warto za, zainwestować w dobre produkty. No oczywiście akryl, ja uwielbiam po prostu biały akryl, wszystkie zdobienia akrylowe, a zwłaszcza właśnie takie naturalne, czyli biały, biały, yy, biały, biały róże, jakieś tam różowe zdobienia, takie bardziej podchodzące pod French, pod French manicure. No i oczywiście tutaj sobie zakupiłam już większy słoiczek yy, akrylu. To jest Mega White Acrylic Powder. I tutaj jest tego czterdzieści pięć gramów, czyli niecała pięćdziesiątka. Także możesz sobie tutaj zobaczyć.
I też oczywiście zaraz Ci pokażę, jak się na tym pracuje. No oczywiście farbki akrylowe, do których też mam słabość. Jedna, aha, no nie wiem, no tutaj za ten akryl płaciłam, kurczę, nie pamiętam, ale na pewno mam napisane, napisane na blogu, gdzieś chyba koło granicy chyba pięć funtów, o ile się nie mylę. Także na, dokładnie piszę na moim blogu. No i oczywiście, a no tak, jeszcze drugi, drugi proszek akrylowy z brokatem, tak, z glitterem, gdzie też wszystko wyjaśnię na moim blogu dokładnie, jakie są specyfikacje tych produktów, jak one wyglądają przy zamówieniu i ja tutaj Ci pokazuję na filmiku, jak one wyglądają w rzeczywistości. No i to jest oczywiście, to jest akrylowy proszek, już nie pamiętam dokładnie nazwy, bo tutaj też nie piszę. No to jest po prostu przezroczysty akryl, tak, przezroczysty proszek akrylowy. No i do tego jest domieszany glitter, czyli domieszany, domieszany brokat, tak, domieszany brokat. Taki fiolet, ja, ja lubię w ogóle wszystkie, wszelkie odcienie niebieskiego, fioletów. Także też zakupiłam, był akurat w promocyjnej cenie. Tutaj akurat kupiłam mniejszy, mniejszy pojemniczek, dlatego że chciałam go po prostu tylko wypróbować. No i oczywiście moje ulubione farbki akrylowe. Biały, tak. Tak one wyglądają w słoiczku. Także tutaj są dosyć duże, te, dosyć duże też te pojemności jak na farbki. Bo wiadomo, jeśli farbka jest dobrze napigmentowana, to nam, nam, nam wystarczy na długo. Tutaj kolor, kolejny kolor. O, nawet piszę. Tak, tutaj można sobie zobaczyć. Brilliant White Paint, czyli po prostu biały, biały, me, mega biały kolor. Tutaj kolejna farbka Cyan Blue. Tu troszkę y, na filmiku inaczej ten kolor wygląda, niż ja go mam tutaj w rękach w rzeczywistości. O, oczywiście ucieprałam się, upaprałam się jak zwykle. O, to jest mniej więcej... Tutaj na filmiku wygląda na kolor niebieski, ale to jest tak, to będzie kolor taki, nie wiem, na, na filmiku wygląda na chabrowy, a to będzie bardziej pod taki, pod taki morski kolor. Kolejna, kolejna farbka, kolejny kolor Magenta Paint. Oczywiście wszystko bardzo ładnie zapakowane. I tutaj, żeby Ci pokazać kolor.
To będzie taki kolor buraczkowy, dokładnie tak byś sobie wzięła bura-, buraczka, kolor buraczkowy, ja tak to nazywam, żeby to dobrze określić. No i tutaj mam na końcu Royal Blue i to jest ciemno-niebieski kolor, on podchodzi pod taki naprawdę czarny, także na, na zdjęciu to wygląda, że to jest niby czarna farbka, ale to nie jest czarna farbka, bo to jest po prostu kolor ciemno-niebieski. Ciemno-niebieski. No już Ci pokazuję, jak to się zachowuje na, na paznokciach. Ja tutaj się posłużę, posłużę się pędzelkami akurat do, do zdobienia akrylu numer dwa i numer cztery. I tak jak mówiłam, akryl naprawdę jest świetny. Liquid, naprawdę, naprawdę jest dużo czasu, wystarczająco czasu, żeby wymodelować zdobienie. A no jeszcze oczywiście nie pochwaliłam się pędzelkiem. No oczywiście pędzel, pędzelek też kupiłam do zdobień. To jeszcze na szybko Ci pokażę. To jest pędzelek numer zero. Ja myślałam, że będzie troszkę krótszy, ale on jest dosyć długi. Także możesz sobie zobaczyć, jaka jest po prostu długość. To będzie w granicach na pewno dwóch centymetrów. Włosie, długość włosia będzie dwa centymetry. Ale o co chodzi? Ten pędzelek do zdobień jest bardzo fajny, bo on jest po prostu bardzo sztywny. On jest bardzo sztywny, dlatego świetnie się nim maluje wszelkiego rodzaju linie. On się bardzo fajnie też poddaje, naprawdę świetnie się maluje. On nie jest po prostu, on nie jest za miękki i, i bardzo fajnie się nim właśnie robi zdobienia. Jest elastyczny, ale nie jest za miękki. Może oczywiście też Ci pokażę na filmiku, jak to, jak to w ogóle wygląda w praktyce. Także już Ci pokazuję na szybko. To jest naprawdę taki bardzo drobny, drobny proszek. Wiadomo, akryle są różne, firmy produkują różne akryle. Jedne lepsze, inne gorsze. To jest naprawdę taki, dro-, taki drobny proszek.
Tak jak kiedyś mówiłam na swoich filmikach, dobry akryl charakteryzuje się tym, że w połączeniu z likwidem on będzie stanowił taką, yy, ta kropka, ta, ta kulka akrylu, ona będzie taka, ona będzie błyszczeć, tak? Dobry akryl i dobry proszek mają to do siebie, że, że ten akryl będzie nam błyszczeć. Nie będzie ta kulka taka po prostu poszarpana. No i oczywiście spokojnie, spokojnie możesz sobie tutaj modelować zdobienie. Akryl świetnie się poddaje. No niestety na filmiku tak za bardzo dobrze tego nie widać. Ale naprawdę ten czas stygnięcia akrylu, zastygania akrylu jest bardzo, bardzo długi i spokojnie, bez stresu możesz sobie, możesz sobie robić zdobienie, poprawiać, zanim ten akryl nam po prostu wyschnie. Może tak będzie lepiej widać. Widzisz, jak ta kulka się po prostu akrylu, jak ta kulka akrylu się błyszczy i jakie mamy po prostu możliwości modelowania tego akrylu. Także widzisz, to jest kolor naprawdę biały. Jeszcze nie mam pojęcia, jak ten akryl będzie się zachowywał po paru dniach. Wiadomo, że dobre akryle nie powinny żółknąć, tak, po jakimś tam czasie. Jeszcze tego nie sprawdziłam. Także to był biały akryl, a jeszcze sobie zobaczymy tutaj ten akryl z brokatem, z glitterem. Jak on się, jak nam się będzie tutaj zachowywał.
Widzisz, ta kulka też jest taka, też jest błyszcząca. No i tutaj podejrzewam te akryle z, z brokatem, one będą typowo do, do robienia Frencha, gdybyśmy chcieli zrobić y, jakiegoś tam Frencha na paznokciach albo na taką większą powierzchnię paznokcia, natomiast do, do zdobień, no to trudno powiedzieć. Być może te zdobienia też wyglądają fajnie, ale na pewno, na pewno te akryle z brokatem sprawdzają się, sprawdzają się do, do większych powierzchni. Wtedy po prostu jest lepszy efekt, one są bardziej efektowne. Jeśli są zrobione na większej powierzchni jako tło, jako, jako podkład, niż jako same takie, niż jako samo zdobienie.